Cześć widzowie, ja jestem Pawcikowy, a dzisiaj pokażę wam takiego flasha w C S-ie. Na Mirażu, nie? Patrzcie, bo tu są wrogowie. A tu ten rzuca ten granat. I mniej więcej w tym miejscu są wrogowie. Oni na ciebie idą. To to ty mierzysz w to miejsce tu. I puszczasz. Odbijasz. Odwracasz się i strzelasz. To jest taki fajny flash na Mirażu i możesz go używać. Tak samo można tutaj zrobić ze smoke'iem. Dokładnie tak samo tu wycelować. I to jest taki dobry smoke. Patrzcie, bez luki żadnej. Chyba że tutaj. To można właśnie tak se strzelać w wrogów. A szansa, że ktoś cię stamtąd zauważy, jest taka mała, że, że wcale, wcale. A więc no, to, to, to dzisiaj miałem wam pokazać w tym filmie i na razie.